Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na odcinek zdrapkowy. Mam tutaj trzy crazy liczby. Zdrapki, dwie zdrapki z jednej paczki, a jedna zdrapeczka z jakiejś tam innej. I mam 16, 6 i 5. No i zobaczymy, czy będzie tutaj, czy coś, czy nie będzie. No a zanim zacznę drapać, to chcę jeszcze zrobić taką zapowiedź. Zapraszam Was na kolejne odcinki z udawaną paczką Paradiso. Mam tutaj 25 zdrapek. Nie jest to tak, że każda zdrapka z innej paczki, dlatego że wiąże się to z tym, że po prostu już nie ma prawie tych zdrapek, ciężko je zdobyć. I jak już tylko widziałam, że gdzieś tam jest, no to po prostu kupowałam po kilka sztuk. Jest z jednej paczki, no prawie 11, dlatego że była otwarta i ostatnia. No i więcej już tak naprawdę w mojej miejscowości nie ma tych zdrapek. Może gdzieś tam jeszcze po jakichś żabkach, ale ja po tych żabkach nie chodzę, więc jakby no ciężko mi znaleźć, bo na dzień dzisiejszy, jak nagrywam ten odcinek, to jeszcze jest 7 głównych wygranych, a w Paradiso mamy główną wygrane 200 tysięcy, to jeszcze ich 7 jest i 17% zdrapek. Więc powiem Wam, że warto jeszcze poszukać, podrapać, bo akurat może coś tam będzie, więc jak ktoś ma możliwość, jak najbardziej. No ale na razie udało mi się. Wymieniłam te zdrapki wymieniłam za zdrapki z Dramasów, także to nie jest tak, że wystawiłam kolejne pieniądze, tylko po prostu wymieniam. No a tutaj to z ostatniej wygranej wymieniłam 30 zł i zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Także trzymajcie kciuki i zaczynamy z numera 5. Przybliżę. No i drapiemy. Zaczynamy z 38 i szukam. Jest tu. 28. Dobra. 32. 32 jest tu. Czy jeszcze jest? Jest jeszcze tu. I tak. I ogólnie jest po jednej albo po dwie. Nie ma tak, żeby było trzy. Jeszcze mi się przynajmniej nie zdarzyło. 78 jest tu. Dobrze. 31. 31 jest tu. No i więcej nie ma. No ładnie drapie się, naprawdę tak leciutko się drapie ta zdrapeczka. 39 jest tu. Widziałam w tym, więcej nie ma. U mnie w kolekturze, no, że ktoś wydrapał tysiaka, a 1000 to jest no trzeci stopień. Także fajnie. No, ktoś, komuś się trafiło. 27 jest tu. No i więcej chyba nie ma. 85. 85 jest tu. I więcej nie ma. 4. 4.
4, 4 na samym końcu. Dobrze. 68. 68. Tutaj jest. Dobrze. 79 jest tu. Czy będzie jeszcze gdzieś? 79? No nie. 42. 42 jest tu. I więcej nie ma. Dobrze. 99. 99 jest tu. Więcej nie ma. 82. 82. No nie widzę, poczekajcie. O, tu. Tu jest 82, dobrze. 8. 8 jest tu. I 8 jest tu. Dobrze. 86. 86. 86 jest tu. Najwięcej nie ma. 58. 58. 58 jest tu. 16. 16. Tu. Ok. 54. 54 jest tu. Najwięcej nie ma. Trzy ostatnie liczby. 43 jest tu. I mamy jeszcze tu. Dobrze. 29. 29 jest tu. I mamy tu. Dobrze. I 97 jest tu. I więcej nie ma. Dobrze, teraz bonus. 36. 36 jest tu. No ale nie było 57. I dziecko mnie przerwało. Mamy 76 i to już będzie tu. 76, ale więcej nie ma. Także no niestety ta zdrapeczka jest pusta. K, L. No dobra, zabieramy się za następną. I patrzymy, czy tutaj coś będzie. 88. Dobrze. 86. Tu i tu. Dobrze, więcej nie ma. Dwójeczka. Dwójeczka. Tu. Więcej nie ma. 84 jest tu. I więcej nie widzę. 58. 58 jest tu.
No, ciekawa jestem, czy coś pomoże, czy nie. 41. Fajnie by było, ale mam mieszane uczucie jak na razie do tej zdrapki, bo no niby widać te wygrane, ale ciężko cokolwiek tutaj trafić. 27 jest tu. Więcej nie ma. 22. 22 jest tu. Koniec. 31. 31. Nie widzę, poczekajcie. Tutaj. Dobrze. 38. 38 jest tu. 83. 83 jest tu. 94. 94 jest tu. Czy będzie jeszcze? No nie ma. 24. 24. 24 jest tu. 96. 96 jest tu. Czy będzie jeszcze gdzieś? No nie ma. 25. 25. 25 jest tu. No i więcej nie ma. 6 cyferek. 98 jest tu. I więcej nie ma. 80. 80 jest tu. Więcej nie ma. 99. 99 jest tu. Więcej nie ma. 8. 8 jest tu. Więcej nie ma. Dwie ostatnie. 53. 53 jest tu. I więcej nie ma. Dobrze. I ostatnia. 67. 67 jest tu. I 67 jest tu. No i zostały nam bonusy. Czy będzie jakaś wygrana? 97 jest tu. I więcej nie ma. No niestety. A tutaj 7. 7, 7, 7 jest tu. I też nic nam to nie daje. Także no naprawdę bardzo ciężko. Dwie zdrapeczki pod rząd i dwie przegrane. No to mamy jeszcze jedną z innej paczki i też z innej kolektury. No i zobaczymy, czy coś tutaj będzie z numerem 16. I szukamy 93. 93 jest tu.
Więcej nie widzę. 81. 81 jest tu. Więcej nie ma. 54. 54. 54 jest tu. Więcej nie ma. 53. 53. 53 jest tu. Ok. 67. 67. 67. Oczywiście zachęcam Was do łapek, subskrypcji, jak ktoś nie subskrybuje. Będzie mi bardzo miło. 72, więcej nie ma. 19. 19, 19 jest tu. I więcej nie ma. 11. 11 jest tu. 77. 77 jest tu. I więcej nie ma. 26. 26 jest tu. 26 jest tu. Najwięcej nie ma. 73. 73 jest tu. I więcej nie ma. Dobrze. 44. 44 jest tu. Więcej nie ma. 79. 79. 79 jest tu. 63. 63. 63 jest tu. I 63 jest tu. Dobrze. 90. 90. 90 jest tu. I 90 jest tu. 6 liczb. 32. 32. 32 jest tu. 58. 58 jest tu. Więcej nie ma. 92. 92 jest tu. I więcej nie ma. 28. 28 jest tu. 82 poproszę. Ale jest 95. 95 jest tu. I więcej nie ma. I ostatnia liczba 25. 25 jest tu. I więcej nie ma. No i teraz bonus. 87.
86, 87 jest tu. No ale tutaj nie ma nic. A w bonusie 98. 98 jest tu. I to by było na tyle. Także kochani, 3 zdrapeczki i 3 puste L, B. No, też tak bywa. Wygrałam 30, przegrałam 30. <laughs> Na tym to się skończyło. No a ja Was zapraszam, kochani, na udawaną paczkę. Myślę, że będę drapać po 5 sztuk, więc będzie 5 odcinków. Jest tutaj 25 zdrapek. Powtarzają się niektóre, tam mam dwie jedynki, 3 dwójki. No, tak to wygląda. W każdym razie zapraszam Was na kolejny odcinek i to już będzie z udawanej paczki. No i co? Buziaczki, pozdrawiam, pa pa!